Siemano, z tej strony Max, przepraszamy, że tak długo nie było filmików, nie mieliśmy nic do nagrywania. To będzie taki Gangster Vegas, tak się nazywa gra, to będą cztery ciekawostki. Dobra, pierwsza ciekawostka to jest taki zdjęcie kosmity. Nie wiem, co to, zdjęcie kosmity. Dam, dam, dam. To jest taki, nie wiem, co to, a to jest coś jeszcze. Tu jakieś pobierane pliki. No, nie wiem, może macie jakąś spisek, jakąś teorię. Co to pracownik jest kosmitą. No, a tutaj? To jest takie dziwne. Nie wiem, to jakieś. Dobra. Widzimy się do kolejnej ciekawostki. Dobra, jestem. Ja dojeżdżam do kolejnej ciekawostki. Takie miejsce, co chyba szukają kosmitów w kosmosie. To nie? I takie miejsce. To nie jest to, tylko ląduje. Dobra. No gdzie to jest? Ja ale tylko przeczytałem. To jest UFO, to nie, to czarne te czarne to jest uwaga kosmici, uwaga kosmici, proszę nie jechać nocy. Dziwne. Może to zauważymy? Ja sprawdzałem, to nic nie działo się. To idziemy do kolejnej ciekawostki. Siemanko, jak widzieliście tamto, to jest UFO. Tam. To jest UFO. Malutkie UFO. Nie wiem, co to, ale to jakiś, nie wiem, to jest małe UFO. Dobra. Jak się przybliżę do tego, to ja umieram. Nie wiem co, jakiś raz z kosmosu zabije. Dobra, no dobra. Nie pokażę wam, no, wiecie, dużo pieniędzy, a tak jak umrę, to dużo pieniędzy z mojego konta, to tam. Dobra. Do kolejnej ciekawostki.
Kolejna ciekawostka to jest taki fajny detal, to nie jest ciekawostka, tylko detal, jak uciekasz przez policję, to weź motorówkę, albo to tu są kanały. Kanały prowadzą, pokażę, o tutaj. Dobra, i jeszcze to jest taka jedna fajna ciekawostka. A patrzcie, co to jest za rzeka. Banknot. Znak bank tego, patrzcie, taki sy takie. Takie sy, widzicie? Dobra. Takie sy dziwne. Dobra, jadę do kolejnej, do ostatniej ciekawostki na dzisiaj. Teraz tutaj jest ostatnia ciekawostka w bazie wojskowej. Dobra. Szybko, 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 szybko. Nic się nie respi. I to będzie ostatnia ciekawostka. To patrzcie. To jest taka jakiś potwór. Jakiś. Poczekajcie, o, lepiej teraz widzieć. O, widzicie? Taki dziwny potwór. Dobra, widzicie? Dziwny. Dobra. To jest koniec odcinka na dzisiaj. Gra się nazywa Gangster Vegas. Polecam grę. Nara!